Co by było, gdyby cały świat był czerwony? Jak wyglądałyby losy świata? Jak będzie wyglądał ten Battle Royale? Żebym nie zapomniał, komentarz dnia wam się teraz wyświetla. Chciałem też podziękować dla mojego widza. Wysłał mi tę mapkę. Podzielił ją, podzielił jakoś dziwnie, no ale cały świat jest komunistyczny tak czy inaczej, prawda? Chcę jeszcze powiedzieć, że nagrywam ten epizod po udostępnieniu mojej brzydkiej szesnastki i chcę wam naprawdę bardzo podziękować. Nie spodziewałem się tak pozytywnego feedbacku. Bałem się, naprawdę mega to było dla mnie stresujące, bo wiecie, nie jestem raperem, robiłem to pierwszy raz i tak dalej, ale bardzo dziękuję, że mnie tak miło potraktowaliście. Na pewno się jakoś w przyszłości odwdzięczę, prawda? Kiedyś nagramy dissa na Modern Day, ale to w przyszłości. Na razie nie mam ochoty ruszać w ogóle muzyki. Wracając do tematu. Razem z Enebą zorganizowaliśmy dla was giveaway i losowanie. Żeby wziąć w nim udział, musicie wejść w pierwszy link w opisie i za siedem dni Eneba wylosuje zwycięzców i i odezwie się do nich na mailu. Do wygrania jest jedna karta podarunkowa o wartości dziesięć euro i cztery karty podarunkowe o wartości pięć euro, więc naprawdę warto wziąć udział. Zapraszam bardzo serdecznie, można wygrać, można sobie jakąś gierkę później kupić. A my przechodzimy do gry. Dodaję tutaj troszeczkę ułatwienia dla botów. Mamy Battle Royale i Battle Royale niech rozpocznie się dopiero za rok i uruchomiłem tutaj moda dwa razy faster, żeby, żeby cele polityczne robiły się dwa razy szybciej i włączyłem botom dwa razy szybsze budowanie, więc mam nadzieję, że w rok się jakkolwiek przygotują. No cóż, mi pozostało tylko czekać i widzimy się praktycznie za rok. No i się zaczyna, moi drodzy. Wiecie co, że ja to przewijam i to w ogóle nie jest przyspieszone w programie, tyle zostało właśnie wypowiedzianych traktatów i zaczyna się Battle Royale. Ale stop, stop. Kto będzie pierwszy? Robimy losowanie. Piszcie w komentarzach. Ja na miejscu pierwszym daję Związek Radziecki, na drugim miejscu dam Polskę, może się postawi. No i na trzecim miejscu dam Turcję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ameryce, no to prawdopodobnie Ameryka zdominuje, mimo że jest podzielona. Afryka zobaczymy. Chiny są podzielone, zobaczymy, czy się dadzą radę zjednoczyć. Zaczyna się dosyć niewinnie. Niemcy jednoczą Bawarię, Francuzi się wbijają, Włochy też się będą jednoczyły, Polska wbija się w Słowację. Ukraina atakuje Węgry, co ciekawe. Zamiast tą Transnistrię i Mołdawię, to ciekawe. Zobaczymy, jak to się potoczy za chwilę. Zobaczymy, czy nam się jakiś zwycięzca wyłoni. Ej, Szwedzi zaczynają przegrywać z Duńczykami. What the hell? A no jeszcze bym był zapomniał, polecam zostawić, wiecie, łapkę w górę pod tym materiałem, ponieważ wtedy Modern Day mi będzie chodził szybciej, prawda? I będzie można kręcić jeszcze lepsze materiały z tej gry. No widzę, że tutaj Polska kończy Węgry. To było dosyć proste. Polska teraz się wbija w co? W Litwę, a to ciekawe. Zobaczymy, czy Polska szybciej pod... Boże, ile tutaj tych wojen wyskakuje. Zobaczymy, kto szybciej zdobędzie władzę w Europie. Tego, co widzę w Afryce, na razie nie mamy zwycięzcy. To tak troszeczkę będziemy musieli poczekać, aż się coś tu wyłoni. Irak jest moim takim trochę hidden pickiem. Zobaczymy, bo ma dużo jednostek. Iran to samo. Zobaczymy, co tutaj tu Turaski zrobią. W Chinach to raczej mi się wydaje bez żadnych rewelacji. Chiny jednoczą swoje byłe terytoria i sądzę, że im się to uda zrobić raczej bezproblemowo. Teraz, moi drodzy, do was takie pytanko, a zarazem prośba. Jak wiecie, niedługo będą wakacje, no i w wakacje chciałbym troszeczkę więcej filmów powrzucać na kanał, chciałbym troszeczkę więcej porobić, chciałbym stać się troszeczkę aktywniejszy. Aktualnie wrzucam trzy filmy na YouTube, wtorek, czwartek, sobota, szesnasta.
Ale zastanawiałem się, czy nie zacząć wrzucać więcej filmów. No i tutaj mam do was prośbę, bo aktualnie wrzucam praktycznie Hearts of Iron. Co byście chcieli dodatkowo do Hoja zobaczyć na kanale? Myślałem o Europce, Europka to taka mech, nie za bardzo mi pasuje ta gra, więc Europkę raczej sobie daruję, ale możecie napisać w komentarzach z hashtagiem pomysł i napisać, co najchętniej byście zobaczyli dodatkowo do Hearts of Iron na kanale. Ja z chęcią poczerpę z waszych sugestii i z chęcią ponagrywałbym różne gry, wiecie, żeby tak, żeby zrobić taki troszeczkę miszmasz, żeby wrzucać tych filmów może więcej, ale żeby one się tak wymieniały z Hearts of Iron, żeby nie było tylko Hearts of Iron, wiecie, więc poczekam po prostu na wasze komentarze. Wracając do Battle Royale, aż musiałem zrobić pauzę i wiecie co? Polska tutaj sobie naprawdę świetnie poradziła. Niemcy wbijają się w Skandynawię, Francuzi aktualnie toczą potyczkę z Włochami, a to jest chyba jedna z większych wojenek teraz. Turcy wbijają się w Macedonię, no i raczej prędzej czy później to przebiją. W Afryce jeszcze nikt nie wyszedł na prowadzenie. Chiny oczywiście zjednoczyły wszystko i teraz toczą w ostatnią walk- walkę już tutaj. No i teraz zaczyna się dopiero robić zabawnie. Polska wbija się na drugą stronę do Włoch. Ty, czy ja po prostu śnię, czy Francuzi stoją na granicach? Dlaczego oni nie walczą z Włochami? Co tu się dzieje? Czy ktoś może mi to wytłumaczyć? W sensie, dlaczego tak się dzieje? Czemu Francjo masz wojsko wszędzie, tylko nie na froncie? Oni planują desant. Boże, co to są za po prostu patałachy, nie? Polska ma wojnę z Włochami i nie walczy? Ty, dopiero teraz Polska zaczyna wysyłać jednostki na granicę i coś tu było naprawdę nie tak. Włosi, y, Polacy się na, na szczęście zaczęli ruszać i wbijają się w Włochy. W sytuacji Francji naprawdę cholernie nie rozumiem, co tu się dzieje w ogóle, nie? I dziwi mnie, że Polska poszła po Włochy zamiast po Rumunię, mimo że jest o wiele większa. Turcja aktualnie pierze się z Rumunią, co ciekawe, i Grecja pomaga Turcji. Ty, no i co? Jeżeli włoskie wojska są aktualnie we Francji, to Polacy wbijają się, moi drodzy, ja pierdzielę, ja w to nie wierzę. Włochy nie mają praktycznie wojsk u siebie. Na czerwonym koniu wjeżdżają. Boże kochany, co ta Polska w ogóle tutaj odpawliła, nie? Polacy sobie wjechali, moi drodzy, na gotowe, na puste granice. Wjechali w, do Włoch, jeszcze tylko Palermo, co jest kwestią czasu. I Włochy upadają. Polacy ich anektują bez problemu i teraz wjeżdżają w Rumunię. Wszędzie upadki, podboje, moi drodzy. W Afryce nareszcie pojawiają nam się jakieś państwa większe, które tutaj anihilują resztę. I wiecie, na co mi to wygląda? Że Polska... Boże, przecież wy macie puste... Gdzie są wojska niemieckie? Boże, wojska niemieckie walczą z Holendrami. Polska ma pustą drogę na Berlin i nie korzysta z tego, nie? To jest... To nawet nie jest zabawne. Polska wjechała... Boże, jak oni ich podzielili. Tutaj wojska niemieckie okrążone, dzielą się tereny... Polacy dzielą się terenami z Francuzami. Wiecie co? Polska może tę wojnę zakończyć w Europie w sekundę, tylko że ona jest zbyt leniwa, żeby wejść do Berlina. Właśnie wbiła w Berlin i co teraz? Teraz Niemcy mają stolicę w Sztokholmie, bo ten Battle Royale automatycznie koruje tereny, żeby kraje miały chyba manpower i tak dalej i no nieciekawie się dzieje dla Polski. Oj, tutaj Polacy okrążyli jedną dywizję zmechanizowaną, już jest po niej, za chwilę będą Polacy w Sztokholmie. Czy to będzie kapitulacja Niemiec? Tak, to jest kapitulacja Niemiec i Polska wypowiada Holendrom wojnę. Niemcy dalej toczą wojnę z Holendrą. Z Holendrami, Boże, z Holendrą. Tak, z Holendrą toczą wojnę. Francja ma wojnę z Hiszpanią, jednak to nie jest to. Polacy mają wojnę teraz, moi drodzy, z Grecją. Raczej sobie też powinni tutaj poradzić, bo widzę, Boże, to są takie luki we froncie, wystarczyłoby wjechać tu i jedziesz po prostu do stolicy i to anektujesz. Polacy jeszcze planują desant, co ciekawe. Na, Związek Radziecki powiększył swoją ekspansję, aktualnie będzie wchłaniał teraz Ukrainę i zobaczymy, co będzie następne. Raczej Polski nie zaatakuje, bo jest za duża, tak mi się wydaje. Myślałem, że tutaj Indie prowadzą jakiś wielki konflikt, a tutaj widzę, Indie dalej nie mogą przepchać jedenastu dywizji, więc tak trochę dziwnie. Indie masz tyle wojska, że wystarczyłoby kliknąć prawym i oni są twoi, no ale tak jak sądziłem, moi drodzy, Hiszpanie, tutaj oczywiście Hannibal przeszedł te góry, a, a wojska francuskie nie dają rady. Chociaż widzę, że się zaczynają powoli przebi- przebijać, co ciekawe. Watykan jest francuski. Lul. Nie spodziewałem się tego. Chwilę nie spoglądałem i potężne okrążenie już ukróciło Greków, więc jeżeli polskie A I tego nie spieprzy, to będą za chwilę miały, mieli całą Grecję pod sobą. Ty, no i tego można było się spodziewać. Polska rusza na Francję. Po podbiciu Grecji Polacy ruszają na Francję, Francuzi całkowicie zaskoczeni, chociaż ej, mają dużo dywizji i szybko je ściągnęli z granicy. Polacy mają porównywalnie, no troszeczkę więcej, ale nie zapominajmy, że Francja walczy tutaj na dwa fronty i to, że ona musi oddelegować większość sił na granicę z Polską, to może być cholerny problem dla nich. I z tego co widzę, to tutaj są naprawdę potężne luki we froncie francuskim, więc jeżeli Polacy to wykorzystają odpowiednio, to za chwilę Polska będzie władała całą Europą, moi drodzy. Spodziewaliście się tego? Ja szczerze? Naprawdę nie. Związek Radziecki teraz pierze Koreę Północną, no i raczej tutaj dużo Korea Północna nie będzie miała do powiedzenia, bo Związek Radziecki dość szybko przetransportował tu wojsko i zjadł większość Korei. Jasny gwint. Polacy za niedługo będą szli prosto w Hiszpanię, a potem prawdopodobnie będą wjeżdżali w Związek Radziecki. Tak jak się spodziewałem, moi drodzy, upadek Francji był bardzo rychły i teraz Polacy będą szturmować Hiszpanię. Oczywiście Hiszpania nie, nie miała wojsk na granicy, no bo to były terytoria francuskie. Boże, nawet werbunki polskie wyglądają jakoś normalnie. Oni spamują dosłownie dywizjami, zobaczymy, co się będzie działo. Turcja tak samo, na razie spokojnie, męczy się tutaj w dwóch prowincjach. Chiny zdominowały już Myanmar, teraz idą dosłownie chyba po Singapur. United Kingdom kompletnie nic nie zrobiło, nawet Irlandii nie pokonało, co ciekawe. No i stało się, moi drodzy. Polska pokonuje Hiszpanię i wypowiada od razu wojnę Turcji. I powiem wam tak, Polska ma osiemdziesiąt sześć dywizji, Turcja ma pięćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery. No to ja tu Turków nie widzę. Polska odważnie, plan puszczony, jest wjazd na dwieście procent, no i jest mega wjazd tutaj w Turcję. Wow, Boże, czy Polska będzie dominatorem świata? Okej, z tego co widzę, Turcja wbija się w Iran. No to będzie ciekawe, bo oboje będą walczyć na terytoriach bez infrastruktury. Związek Radziecki ma dalej wojnę z Koreą Północną. Czajcie, Związek nie może ich pokonać. Co ciekawe. To jest naprawdę dziwne, ale jak oni tak będą tak stali, to powiem wam, to nieciekawie wygląda. O mój Boże, Libia bije Gwineę? Coś ciekawe. <laughs> Co tu się dzieje? Polacy zdecydowali, że jednak nie będą walczyć z Turkami. Polacy będą wykonywali desanty. Z tego co widzę, to Polacy tutaj będą przebijać ostatnią dywizję w Izmirze i dopiero wtedy front im się naprawi. Dokład-, dokładnie tak jak mówiłem. I teraz wyleje się cała polska horda na Turcję. Tutaj, moi drodzy, Izrael się w ogóle odbija i będzie anektował z Polską Turcję na pół, co ciekawe. No i tutaj już raczej nie ma dla Turcji ratunku, właśnie o tym mówię. Polacy zaanektowali całą Turcję, Polacy podbili chyba Izrael, z tego co widzę, i teraz wypowiedzieli wojnę Egiptowi, czajcie to? Polska stawia swoje pierwsze kroki na byłych koloniach w Egipcie i w całej Afryce. Bo wiecie, że za dawnej Lechii... Nie, dobra, nie, nie forsujmy tego żartu. Wydaje mi się, że Polska ma ogromnego farta tylko i wyłącznie dlatego, że Związek Radziecki nie może przebić tej Korei, nie? Tylko dlatego Polska w ogóle sobie zdominowała jakkolwiek Europę. Iran, biedny Iran, cały czas dosłownie w natarciu Chin. No i albo jaśnie, albo Polska rozgramia kolejne armie Egiptu. Boże, jakie overruny, co tu się dzieje w ogóle? To jest tak ciężko skomentować, że mogę tylko powiedzieć wow. Boże, ile Polska ma tutaj dywizji do wystawienia. Jeżeli oni to wystawią, już mają sto dwadzieścia trzy dywizje, jeżeli oni to wystawią, to chłopiec. No i widzę, Polacy już praktycznie kończą Arabię Saudyjską, tylko nie mogą się dostać do Dubaju, bo jest po drugiej stronie. I Polska wypowiada wojnę Katarowi, hapsik. Jednak będą tutaj wjeżdżać do ich stolicy. Okej, Polska zjadła całą Arabię i teraz wbija się w plecy, moi drodzy, Libii. Co ciekawe, Libia ma, Libia ma, moi drodzy, trzydzieści osiem dywizji. Wiecie, ile ma Polska? sto pięćdziesiąt jeden. sto pięćdziesiąt jeden dywizji ma Polska i jeszcze wystawia ogrom tego w ogóle u siebie w tym. No i Polska zjadła, moi drodzy, Libię calutką, calusieńką i teraz wbija się w te biedne, małe krajki. No powiem wam, że to też będzie szybkie. Polska się tutaj przejedzie, Chiny... Troszkę się ruszyły Chiny wreszcie w wojnie z Iranem. Wow, nareszcie coś się zaczęło dziać. Indie dalej się biją o jedną prowincję, nie? Wiecie, jak smutno się to ogląda? Naprawdę, w sensie to jest tak smutne. Dobra, nareszcie zaczęło się coś dziać. Sowieci podbili Koreę. I teraz Sowieci wjeżdżają w Chiny. Chiny rozpieprzyły dosłownie, moi drodzy, cały Iran. Chińczycy zdobyli naprawdę niezłe połacie ziemi i nie wiem, czemu wycofali stąd jednostki. Chiny mają siedemdziesiąt siedem dywizji, Sowiet... Nie, to Sowiecki Sojusz ma siedemdziesiąt siedem dywizji, Chiny mają sto dziewięćdziesiąt. Więc, więc jeżeli Chiny tego nie wygrają, to naprawdę nie wiem co, ale Chińczycy wracają. Oni w ogóle Wołgograd okrążyli, może dlatego mieli jakiegoś laga, whatever. Tego co widzę tutaj, to wojsko chińskie aktualnie ma większy problem z przedostaniem się tutaj na tych stepach i Związek Radziecki bardziej broni jakichś stepów niż swojej europejskiej części. Tutaj Chiny to wchodzą jak do siebie, tu jest kompletnie pusto, nie? No i moi drodzy, Związek Radziecki kapituluje. Co to oznacza? To oznacza to, że Chińczycy mają tak mocny przemysł, że nie da się ich kompletnie teraz ruszyć i ruszają na wojnę, moi kochani, z Indiami. Oj, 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 tutaj kawałek indyjskiej armii ut- utknął w okrążeniu. Chińczycy sobie tutaj naprawdę przepięknie poradzili. Jak to... O Jezus, tutaj będzie po prostu wjazd. Tutaj to już jest kompletnie. Oj, oj, oj. Dobra. Chiny anektują Indię i później mamy wojnę chyba Polska-Chiny. No i teraz zaczyna się zabawa. Chińczycy zjedli Indię i wjeżdżają prosto w Polskę. A co robi Polska? Moi drodzy, no tutaj sobie jakoś lepiej radzi z Afryką, ale ja bym się udał naprawdę do defensywy w Afryce. Chińczycy starają się bronić na Ukrainie, Polacy tutaj domykają niektóre kotły i atakują. I to jest starcie gigantów tego pojedynku, moi drodzy. Chiny versus Polska. Zobaczymy, kto zwycięży. Wiecie, co jest zabawne? Tak sobie tę wojnę obserwuję i tak. Ten front tutaj wygląda w porządku. Ojejku, kolejne polskie wojska okrążone. Raz puszują Chińczycy, raz puszują Polacy, ale tutaj było coś dziwnego, bo Polska wycofała się kompletnie z terenów europejskich, usunęła linię frontu, nie? Tutaj ich Dywizje zostają okrążone. O Boże, Polska traci za dużo dywizji w tych kotłach i teraz Chińczycy sobie po prostu wjeżdżają jak chcą. Nie wiem, czy Polsce się popieprzył front, czy co tu się stało, ale Chińczycy wykonali naprawdę, zobaczcie sobie sami, mega tutaj dużo okrążeń. To powiem, zapowiada się naprawdę ciekawy pojedynek, nie? Jeżeli Polska walczy w Skandynawii, a Chińczycy właśnie będą zdobywali Warszawę i okrążają kolejne polskie dywizje i wiecie co? Chyba mi tutaj Chińczycy staną na podium w tym Battle Royale, co ciekawe. Kolejne sprawozdanie z frontu. Z tego co widzę, Polacy za chwilę stracą swoją stolicę w Kairze. Dokładnie tak, Polska kiedyś miała stolicę w Egipcie. Afryka pada, więc raczej to zdobędą dosyć szybko. Prawdopodobnie Istanbul zostanie zdobyty przez wojsko polskie. Przepraszam bardzo, przez wojsko chińskie. Chińczycy tutaj kończą już sprawy na Bałkanach i w Grecji. No i powiem wam tak, wbijają się w Europę. Kolejna stolica Polski to Szwajcaria. E, Polsce do upadku zostało sześćdziesiąt sześć procent. No powiem wam tak, Chińczyków jest tutaj o wiele więcej. Polacy mają bardzo mało jednostek w Europie. E, mają ich za to od cholera w tym rejonie, no i troszeczkę mają ich w Afryce, ale ja sądzę, że to naprawdę im nie pomoże. No i co ciekawe, mamy konferencję pokojową, moi drodzy. Chińczycy zjedli całą Polskę. Jakkolwiek by to nie brzmiało, Chińczycy dotarli do, Pali- do Paryża i zjedli caluśką Polskę. No i moi drodzy, Chińczycy teraz bez problemu podbiją sobie w Afrykę. Chiny mają dwieście pięćdziesiąt dywizji. Definitywne i najmocniejsze top jeden, moi drodzy. Oczywiście Chiny zwyciężają ten Battle Royale komunistycznego świata. Polska miejsce drugie, bo zagrała naprawdę odważnie i naprawdę fajnie. No i miejsca trzeciego nie mogę wyłonić. Zagłosujcie sobie wy w komentarzach. Przypominam o tym, co mówiłem na początku filmu. Jeżeli film wam się podoba, zostawcie też łapkę w górę i do następnego materiału.